Cześć kochani! Jak się macie, kochani, po święcie miłości, po walentynkach? E, czy było tak jak chcesz? A może właśnie nie? A może ktoś cię zaskoczył? A może wspaniale, że się walentynki właśnie skończyły? <laughs> Napisz w komentarzu, e, jak się czujesz po święcie miłości, czy e, lubisz w ogóle to święto. Ja lubię bardzo od e, czasów szkoły podstawowej. <laughs> Każda okazja jest dobra do świętowania i do tego, aby zrobić komuś e, przyjemność, ale także zastanowić się nad miłością do samego siebie oraz nad relacjami, jakie łączą cię z ludźmi i w ogóle nad miłością do świata. Kochani, <laughs> jeszcze muszę oszczędzać głos, tak mi, mnie o to prosili lekarze. Będę w Amsterdamie na weekend. Kochani, właśnie wy, wybieram się w piątek do Amsterdamu w trasę. Także od poniedziałku pracuję już normalnie i jestem dla Was, więc wkrótce się zobaczymy. Przytulam mocno, pozdrawiam Was magicznie, bardzo serdecznie jeszcze z Polski i do zobaczenia na dniach. Dużo miłości i dużo pozytywnej energii dla Was ślę tu i teraz. Wróżka Anna.